Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Senator. <clears throat> Ja osobiście brałem udział w tej debacie, chyba lutowej, bardzo zresztą wymownej i muszę powiedzieć, że ona, ta debata i osoby występujące jednoznacznie pokazywały, coś takiego się dzieje, jeżeli chodzi o naciski, o to, co należy robić, jak należy robić. To nie można było wtedy, kiedy słuchałem tych wystąpień, mówić o jakiejś rzetelności i swobodzie dziennikarskiej. Pytanie moje jest następujące, bo ja na tej drugiej debacie, która się odbyła i pokłosiem jest to stanowisko, nie uczestniczyłem. Mam pytanie, czy osoby występujące, szczególnie te, które pracują w polskich mediach, bo czy były podczas tego spotkania obecne, czy miały wystąpienia i w jakim duchu były wypowiedzi zaproszonych, zaproszonych gości? A tak króciutko oczywiście.
Tak, ja z przykrością muszę stwierdzić, że niestety nie zawsze te nasze komisje poświęcone mediom, to jest człon w ogóle nazwy naszej komisji, to, to my tego nie robimy dla przyjemności, my po prostu mamy taki obowiązek jako komisja zajmować się tymi sprawami. I niestety w ostatnim, w, w ostatnim czasie no, pani obecna dzisiaj z Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji była obecna również na komisji, była jedyną osobą tak naprawdę. Muszę z ubolewaniem stwierdzić, że na tym ostatnim posiedzeniu, które wydawało mi się ważne, nie było ani przewodniczącego Krajowej Rady, ani też szefa, szefa Rady Mediów Narodowych. Notabene również nie było ich na posiedzeniu, które, specjalnym posiedzeniu Komisji Kultury, które było poświęcone sytuacji w Trójce, w programie trzecim Polskiego Radia. Myśmy się zwrócili, podam przykład Trójki, bo myśmy się zwrócili w konkluzji komisji do, do Rady Mediów Narodowych o odwołanie prezesa, prez, pani prezes Publicznego Radia oraz, oraz szefa Trójki. I muszę powiedzieć ze zdumieniem, że odpowiedź, która wpłynęła do mnie chyba wczoraj, nawet nie została podpisana przez na, na bardzo grzecznie, uprzejmie skierowane pismo oczywiście z wszelkimi zasadami. Otrzymaliśmy odpowiedź od podpisaną, skierowaną do mnie na moje ręce jako szefowej komisji, podpisaną przez adwokata, doradcę Rady Mediów Narodowych. To znaczy mamy w tej chwili taką sytuację, że Rada Mediów Narodowych i pan prezes Czabański nawet nie odpisują na nasze listy, tylko, tylko zlecają to adwokatom. To jest tego typu sytuacja. Mówię o tym, że mówię o tym z przykrością, bo jeszcze pamiętam, że bywały takie, bywały takie komisje, na których mogliśmy w ogóle podyskutować i była jakaś rozmowa. Za chwilę znowu będziemy rozmawiali o mediach.
publicznych, bo przypominam jeszcze, odpowiadając jeszcze jedno zdanie do, do pana senatora Seweryńskiego, ja przypominam, że nie bez przyczyny Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji składa sprawozdanie przed Sejmem i Senatem, także my jesteśmy zobowiązani zajmować się też, też tym, co czyni Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Natomiast jeszcze raz podkreślę, że o ile Rada Mediów Narodowych ma wpływ na obsadę stanowisk w mediach publicznych, o tyle Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji praktycznie kompletnie ten wpływ straciła. Ona w tej chwili może oceniać, mogłaby robić takie badania, gdyby chciała, mogłaby też się zająć i zwrócić uwagę czasami, rozpatruje też skargi. Myślę, że możemy pytać, jak wiele tych skarg na media, na media Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji otrzymuje, korzystając z obecności przedstawicielki. Natomiast chciałabym powiedzieć, że to może to będzie też informacja dla pana senatora i dla, dla państwa. Otrzymałam od pana marszałka pismo, pan marszałek nasz, pan marszałek Senatu skierował do mnie pismo w sprawie, które otrzymał od Rzecznika Praw Obywatelskich Adama Bodnara. Pismo to dotyczy wyroku przystąpienia do pracy nad i wprowadzenia w życie ustawy w sprawie wyroku z trzynastego grudnia, wyroku Trybunału Konstytucyjnego z inicjatywy Rzecznika Praw Obywatelskich oraz grupy posłów. Ten wyrok, który zapał, zapadł, uznaje, że niekonstytucyjne jest całkowite wy, wyłączenie udziału Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji z procedury obsadzania organów spółek publicznej radiofonii i telewizji. W związku z powyższym konieczne jest dokonanie zmiany przepisów ustawy o radiofonii i telewizji w tym zakresie oraz włączenia Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w procedury powoływania i odwoływania władz mediów publicznych. Okazało się, że jest to niekonstytucyjne. Mamy wyrok Trybunału i w przyszłym, w jeszcze następnym tygodniu odbędzie się posiedzenie Komisji Kultury i będziemy się zastanawiali, czy podjąć inicjatywę uchwały w tej sprawie przywracającej porządek konstytucyjny w publicznych mediach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani senator.